Siemanko, powracamy do Half Sworda. Już jeden odcinek był z tej gierki, a teraz chciałem wam pokazać, co za nowości dodali. Powiem wam, że w dobrym kierunku idzie ta gierka. Dodali wreszcie możliwość walki z bossami, żeby do następnego tieru przejść. Trochę jeszcze trzeba się przyzwyczaić do tego tutaj poruszania się i tak dalej, ale powiem wam, że spoko, naprawdę się tak chillowo gra. Od razu mówię, że gierka jest dosyć mocno brutalna. Zaraz zresztą zobaczycie ci, co tam nie widzieli, to pierwszego odcinka kiedyś tam, to zobaczycie, jak to wygląda. Gdzieś mi oczywiście znikła broń, a tu jest. Chciałem też zachęcić nowe osoby do subskrypcji, dzięki temu wspieracie mój kanał i jesteście na bieżąco z odcinkami z różnych gierek. Akurat z tego nie prowadzę jakiejś playlisty, ale jest dosyć ciekawa ta gierka. No dobra, weźmiemy sobie to. Miałem tu gdzieś sikierkę, ale oczywiście mi zniknęła. I tak, dodali też możliwość poddania się, już wtedy zaczynamy od nowa. Dodali też punkty. Powiem wam, że teraz możecie się na przykład porównywać z znajomymi i tak dalej. Też zaraz to pokażę. O, mamy pierwszego kolesia. No to to. Mam ustawione też trochę, już wam pokazuję ustawienia, że mam troszeczkę łatwiej. A nie, jednak mi się od nowa tu zrobiło. Zrobimy, że mam większą siłę, więcej trochę krwi. Zrobimy, że mamy mniejszy damage. Tutaj to będzie ok. Możemy też tego ziomeczka przytrzymać. Ja w pierwszym odcinku pokazywałem, jakie tam samouczek bodajże przechodziłem. Trochę mi brakuje, fajnie, że można kogoś złapać, ale na przykład, żeby dało się broń jakoś ustawić. Akurat tutaj to mam jakiś świecznik, więc... Ale można właśnie przytrzymać różnie tą postać. No kurde, co za dziad. On ma broń? Nie ma. Dobra, no i co? Wziąłem go. Ja mu skręcić kark powinienem. O matko. Nawet nie wiem. A, bo on ma coś, powiem wam. Jeszcze wziął jakiś sprzęt. Nawet nie zauważyłem to. Właśnie, teraz postacie mogą chyba mieć dwie bronie. Także nas trochę mogą zaskoczyć. No i proszę, wyciągnął nóż czy coś i mnie zaciukał. Jeszcze się czołgamy w ogóle po ten świecznik, może nam się uda. Ale myślę, że nas raczej tutaj pociacha. Ręce mi chyba rozwalił. No come on, come on, weź to. Się czołga ta postać. Fajnie by było grać na jakimś kontrolerze też.
Come on. No, weźmiemy to. To już raczej lipa. Nie. Dlatego to jest właśnie dobre, że możecie się poddać, przytrzymując G i macie wynik na górze. No, zaraz zobaczymy. Chciałem zobaczyć też z tym bossem, jak to wygląda. O, proszę bardzo, bierzemy adidaski. <laughs> Takie oto buciki. I co, biegamy w tej ciemnicy. Liczę, że dodadzą jakieś... O, w mordę. Może być ciężko, ale go jakoś nawalimy. Z łapy. Dobrze. Dostał. Powiem wam, że trzeba było zaryzykować, ale od razu biorę te widły i w niego pakuję. No właśnie, tylko właśnie problem jest z tym, że nie mogę... O, dobra, dostał teraz ostro. Wjechałem w niego. No, dobra. Że problem jest... O, możecie pod altem takie dźganie, że tak powiem, zrobić. Ale tak, dodali więcej też trochę sprzętu. Chyba żeby odblokować, to właśnie trzeba te tiery przejść. Dobrze, po tych świeczkach coś widać. O, jest kolejny już patafian. O, dobra. O, wyskakują nawet, powiem wam, że tak dosyć często teraz. Ja nie jestem fanem tej broni, najbardziej lubię kosę. Kosa, powiem wam, że rządzi, jest najbardziej chyba OP. Okej. Ale dobra, bierzemy to. Przydałby się sprzęt, ja w ogóle też dostałem, widzę, nie wiem czy krwawie, dostałem czy w nogi, albo to jest krew wroga. Co tu mamy, jakieś bronie? Toporek też nie jest zły. O, dobra. No i dziwne jest to cały czas, że jak mamy lewy przycisk myszy, ja nie mogę tego ustawić w ustawieniach, to nie tą bronią w ogóle zarządzam. Łomatko, żeśmy go ładnie pociechali. Masakra. Fajny jest też ten tryb zdjęć, to jest super, że możecie sobie normalnie latać i tak dalej. Zaraz wam też tu pokażę. O, macie wolną kamerę i można o sobie foteczkę jakąś zrobić. O, pyk. Nie wiem, czy mam z tym ustawieniem, nie wiem jak to jest z tym X-em tutaj, czy ja to nie ustawiłem w ustawieniach. Zaraz zobaczymy. Weźmy sobie hide, X, proszę bardzo, mamy foteczkę. A tak, i zniknęło to. Także spoczko. Żeby to cofnąć, to co to do po prostu escape. Tak, no teraz dodali coś takiego, że macie... A nie, ja mam i tak tego center crosshair, ok, zrobiony. Dobra, przechodzimy dalej. Chciałbym jakąś zbroję czy coś. Nie, to jest taki trochę symulator też chodzenia, w ogóle chyba utykam. Że, no to rozumiem, że pod Q mamy lewą rękę. O, tu, o, cię kręcę. Ale nas chłop zaskoczył.
Okej, dobra. Możemy wyjąć z tamtą broń, zdjąć. Świecznik nie chcę. No i problem jest troszeczkę... O, dobra, mamy to. Z tą bronią już bezpieczniej, można dwie łapy właśnie. Możemy też... Mamy pod R-ką? Tak, pod R-ką, jakbyśmy chcieli mieć więcej tej broni. Musimy niestety patrzeć, bo nie wiadomo kiedy i nas zaskoczy jakiś wróg i... O! O kurde, mi sklepnął. Okej, dobra, padł. Bierzemy następnego. Co tu mamy? Jakieś toporeczki, ale ja nie chcę tego sprzętu. Musimy uważać, nigdy nie wiadomo. Pod X-em zmienia się, jakbyśmy chcieli mieć jedną broń w jednej łapie, możemy dwie mieć siekiery. O, dobra. Pod kontrolem oczywiście kuca się. Trochę z tym trafianiem, mówię, jest do bani, ale jest zabawa. Chciałem przejść do tego, mówię, kolejnego poziomu. Zobaczyć, jak ten boss wygląda. O, dobra, dostał chłop. Łatwo jest dosyć ich zamian. Mam też ułatwiony tutaj tryb po to, żeby wam więcej też pokazać. Dobra. Zobaczmy, co tutaj. A, kolejne, ale możemy sobie to wziąć, kolejną łapkę. O, i możemy dwoma miotać. Mówię, chciałbym kosę. Dobrze. O, bo tą siekiera coś mi się zaplątała. O! Czasem jak was źle trafi. Dobra, tu chłop dostał już w tętnicę, to padł. O, zobaczmy, co tutaj jest. A, jakieś kolejne buty, ale akurat buty to mam. Dobra, podnosimy to. Zobaczymy. Fajnie jakby oczywiście dodali jakąś też, żeby można było tą postać jakoś pozmieniać. No i nie dokończyłem, chciałem, żeby... O, to jest boss. O, w mordę. No, powiem wam, że z nim będzie ciężko. Ale dostał kombosa takiego ode mnie. Ale on ma dobry sprzęt, powiem wam. Jeszcze próbuję się podnieść. O. I coś się pojawiło. Nie wiem, co to miało znaczyć, ale... Chciałem od niego hełm, nie wiem, nie mogę pewnie. Niestety. Dobra, bierzemy w takim razie kosę. Z kosą jesteśmy prawie że bezpieczni. To jest naprawdę mocna broń. Ale dostaliśmy, powiem wam, w głowę. Możecie też z pierwszej osoby oczywiście walczyć. No i nie dokończyłem wreszcie, bo ciągle mi przychodzą jacyś tutaj ziomale i próbują mnie rozwalić.
Chciałem, żeby dodali jakieś budynki na przykład, żeby można było właśnie... O kurde, dwóch jest. Dobra, pojechani. Jakieś miecze mają, powiem wam, że grubo. No, co to jest? To jest tarcza, dobra. Żeby były właśnie budynki, żeby nie chodziło się w jakiejś tutaj ciemnicy. Tylko żeby było właśnie jakiś sklep, bar, jakieś właśnie coś w ten deseń. Dobra, widzę, że tu za bardzo nic nie ma. Przydałaby się zbroja, bo jesteśmy ranni. Ale już mówię, jest jakiś system rywalizacji, bo możecie ze znajomymi, na przykład, że jak macie kogoś obok, to jedna osoba może zagrać, dopóki zginie, punkty sobie możecie zapisywać czy coś. No fajnie by było, jakby był tryb kooperacji i tak dalej, ale może kiedyś dodadzą. Jednak to ma wszystko być gdzieś tam do walk w arenie ma dojść. Dobra. Mamy kolesia, jak ładnie możemy go zebrać. O kurde! O ja ci kręcę, znowu mi chłop tu. Nie no, kosa to jest OP. Naprawdę. Aż za mocna jest. Ale chciałem jakiś pancerz znaleźć, ale nie mogę. Ciągle na typów wpadam. O, ten też coś ma długiego. Co to? Okej. Znowu kolejny. Mamy go. Mówię, ten system rozwalania tych ludzi. No fajnie by było jeszcze jakieś, nie wiem, do strzelania, jak coś takiego jak w Mount & Blade'zie, że mamy kusze, łuki, już nie mówiąc o broni palnej, ale czuję, że jakby warsztat to mieli gracze, to by zaraz to były kałachy, bazuki i inne. By było ciekawie. No to jednak... O kurde, patrzcie. No, chłop mnie zaskoczył. Ale go przeciąłem na pół. O, jest, proszę bardzo. Hełmofon. I mamy jakiś miecz nawet. Fajny. Tylko przydałaby mi się więcej zbroi. Okej, dobra. Zrobimy coś w ten deseń. No głowę trzeba najbardziej chronić, bo to jest realistycznie. Jak dostaniemy w głowę, to od razu inne środki padają. O kurde, no właśnie. I nam wyrwali. I to nie wiem czy... Ale szybko klinczujemy się. O, w mordę. No z dwoma to nie dam rady raczej. Chyba że... Dawaj to. Szybko. O kurde. No, powiem wam, grubo.
Szybko, no. Ale dramatyczna walka, kurde, tu się zrobiła. Uff. Ej, ledwo co, powiem wam. Zniszczyli mi. No dostałem ostro. Bierzemy tą kosę. I ja cię kręcę, jeszcze chłopa tu dobijemy. Ciekawe, czy jakiegoś bossa znowu dostaniemy. No nie jest to wcale proste, powiem wam. Ciekawy jestem, jaki będę miał na koniec wynik. Możecie swoje wyniki też popodawać. Może mnie ktoś zaskoczy. Ten jakiś... Oni w ogóle wyglądają trochę jak Stańczycy. Albo... O! No proszę, pierwszy raz doszedłem do muru. O kurde, patrzcie na to. To już jest jakaś elita. To już są naprawdę... O kurde. Oj, nie, nie, nie. I on mi jak mi tu wejdzie. Nie mogę wyjść. Jestem przyblokowany. Dobra, dostał w łapę. I tego też tu mamy. On ma jakąś drugą broń. Właśnie, żeby dało się bardziej jakoś to zrobić. O matko. Ładną tu rzeź żeśmy zrobili. Zrobimy sobie od razu foteczkę, bo fajnie to wyszło. Weźmiemy sobie hide. Ok. Nie, nie hide. Chciałem free camera. Ok. No i mówię, zarąbiście, bo możecie zrobić super foty. O. Od razu coś takiego, przykładowo. O. Pyk. Robicie tylko hide. Fota. Pyk i macie, nie? Elegancko. Dobra. No i zobaczymy, powiem wam, co dalej. Ciekawi mnie, co to będzie. Przy okazji też zachęcam do zostawienia lajka. Dzięki temu wspieracie mój kanał i dużo naprawdę mnie to motywuje do nagrywania. Ta, tego muru to powiem wam, że nie widziałem. Nigdy tutaj nie doszedłem do czegoś takiego. Wydaje mi się, że już całkiem gdzieś tam jestem na jakimś wysokim poziomie tego trudności. Skoro miałem już tak opancerzonych tych ludzi, ale widziałem też jeszcze mocniejszych. No fajnie, żeby częściej robili te aktualizacje twórcy, naprawdę. Nawet nie wiedziałem, że gdzieś tam ten mój film pomógł z jakimś bugiem. Cieszy mnie to. A mało widziałem ludzi, Polaków to nagrywało. Chciałem też, żeby się też inni w ogóle dowiedzieli. Gdzieś tam może jakieś wsparcie pójdzie na tę grę, bo no naprawdę chillowo się w to gra. Kurde, powiem wam, że nie wiem, jak to przejść. Czy to jest już taki poziom, że to jest już koniec i trzeba się poddać? O, mordę, chciałem się jeszcze. To zablokowało. O, ale jakbym kogoś słyszał. Oczywiście pod shiftem się biega, nie? Muzyczka działa. No i co? Jakby mi się w ogóle zmniejszyła arena. Nie wiem, jak to jest. Tak jakby to był... Widzicie sami, chodzę i chodzę i teraz tutaj powinienem przejść w kolejny róg.
Akurat nie doczytałem z tym, czy to jest. Może się to zmniejsza jakoś, my tego nie widzimy. Coś tu już idę, idę, tak, i doszedłem do kolejnego rogu. Czyli to pewnie był finał, coś takiego bym powiedział. Bo żadnej bramy tu nie widzę. Tak myślę. No ale widzicie, możecie sobie, jak ktoś chce, to pograć w to też ze znajomym na tej zasadzie, jak mówiłem, z kartką po prostu zapisać sobie swój wynik i kto ile dotrze, możecie sobie ustawiać poziom siły i poziomy właśnie tam krwi, czy jak oni mają też, oni mogą mieć obrażenia, fajnie, że dodali te strzałeczki. No tak, myślę, że to będzie tyle. A i też jak przegrywacie, no widzicie, miałem 2100, to wam się mniejszy robi ten wynik, ale możecie dalej grać, nie? Także no, to co chciałem pokazać to właśnie ten system bossów. Jakieś tam nowe bronie dodali, nie wiem co tam dokładnie, ale mówię, na Discordzie możecie też wpadać do nich. Ja akurat mówię, chętnie wspieram innych twórców, tak po prostu sam z siebie. I mówię, fajnie, że coś takiego się dzieje. Co prawda gierka jest brutalna, ale no co kto woli, nie? Akurat. O, już ziomeczek padł. Fajne jest, mówię, że to interaktywne to jest mega... O, miał broń jeszcze jakąś chyba, ta. Młoteczek. Oni walczą też do końca. Proszę bardzo. To jest też dobre, bo wyrównał. Przedtem było nudniej, było to też bardziej zbugowane, teraz już nie mam przed problemów z nagrywaniem. Wcześniej miałem. Także no, dzieje się. Mamy tutaj kolejne jakieś rzeczy. Te ciuchy właśnie i tak dalej, ale to mamy. No, ale nie będę już dalej przedłużał, widzieliście jak to wygląda. Jeśli chcecie, mówię, to śmiało piszcie komentarze, zrobię więcej z tego materiału. Jak tylko też coś ciekawego dodadzą, to znowu nakręcę kolejny odcinek z tego. No i zobaczymy. O, no proszę, jeszcze jakiś tu gangus na mnie napadł. Mocny. Nie tak prosto. Widzicie, jak mają zbroję, to nie jest wcale tak prosto. O. Ale dobra, chyba go już ubezwładniłem. Także, no. Tak to wygląda. Jeśli się podobało, możesz stawić lajka. I widzimy się być może w jakimś innym odcinku. Rozważcie subskrypcję. Trzymajcie się. Hejka.